Cześć, z tej strony Rita. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić czekoladowe pająki na Halloween. Składniki. Składniki podałam też na dole w opisie filmiku. 40 g gorzkiej czekolady roztapiamy. Płynną czekoladę przekładamy do szprycy, rękawa lub do takiego pisaka strzykawki, jak ja użyłam. Na papierze do pieczenia rysujemy takie duże literki L. Będą to nóżki pająka. I wstawiamy do zamrażarki na 10 minut. W blenderze mieszamy ciastka Oreo z serkiem mascarpone. Z gotowej masy lepimy kulki i obtaczamy w czekoladowej posypce. Gdyby masa była zbyt lepka, proponuję schłodzić ją w zamrażarce tak około 10 minut. Nóżki pająka wyciągamy z zamrażarki i wsadzamy po bokach kulki. Przyklejamy oczka. Ja użyłam kandyzowanej skórki z pomarańcza. Z reszty masy zrobiłam też kolorowe kulki. I tak oto prezentują się trufle pająki. Prawda, że fajne? Smacznego!